Mewtwo, Deoxys, Unknowny z jajek. Że jak? Wszystkiego się spodziewałem, ale nie takich bonusów. To, co się teraz będzie działo przez najbliższy miesiąc, a nawet ponad, bo już praktycznie od następnego tygodnia, dokładnie od weekendu obecnego, będzie szałem. Po prostu mnóstwo osób, które przestało grać, teraz z miłą chęcią będzie wracało do gry. Bo to, co was czeka w tej chwili, we wrześniu, cały miesiąc eventów, począwszy od dnia w piątek, kurde, od piątku tydzień w tydzień, przez cały miesiąc. Czego chcieć więcej? Zresztą, teraz aktualnie od dnia dzisiejszego, od godziny 3 rano, mamy możliwość już realizacji w pełni questu na Jirachi. Czyli osoby, które nie były na żadnym GoFestie, mają teraz możliwość sami do siebie zdobyć Jirachi. Jednak nie możecie tego zdobyć w ciągu pierwszego dnia, drugiego, trzeciego, bo oczywiście jest to trudne. O czym mowa? Dowiecie się później. I teraz na szybko tipy, jeśli chodzi o quest na Jirachi. Takie, wiecie, bez spoilowania, po części. Weźcie na buddy Feebasa, jeśli macie, i przejdźcie z nim 20 km. To jest bardzo ważne. I drugi tip, załatwcie sobie Meltan Boxa. Nie ma za co. A teraz przejdźmy do omówienia wszystkich bonusów przez cały miesiąc. Dzień po dniu, w sensie tydzień po tygodniu. Zaczynając może od odsunięcia od tego tygodnia, dokładnie od tego weekendu. Mamy możliwość zdobywania zarówno Shiny Carvanha, jak i też Shiny... I wpadło mi z głowy. Tyle dookoła jego jest, a ja zapomniałem nazwy. Barboach. Oczywiście, że Barboach. Pokémon, jakim jest Barboach, taki też Carvanha. Te dwa Pokémony będą do zdobycia w wersji Shiny przez nadchodzący tydzień. I oczywiście później, ale w mniejszej ilości. Patrząc aktualnie na to, że on występuje często przy pogodzie Sunny, te dwa Pokémony Shiny są oficjalnie, jednak spodziewamy się tutaj dodatkowo dwóch. Ale jakie to będzie i czy w ogóle będą, nie wiemy. Oczywiście podczas tego eventu przez tydzień będzie możliwość zdobywania Pokémonów w dużej ilości wodnych oraz dystans na buddy przy Pokémonie wodnym, zalecam Kyogre'a, będzie o połowę zmniejszony. Oraz dodatkowo będzie więcej Pokémonów wodnych z jajek. To jest pierwszy tydzień aktualnie, bez ultra eventu. I teraz uwaga, pierwszy tydzień ultra bonusu. Od 2 września od godziny 22 mamy możliwość zdobywania unknownów, uwaga, z jajek. Z jajek 10-kilometrowych będzie możliwość wyklucia unknownów. Oczywiście literek ultra łącznie. Tam różnie oczywiście tutaj różne strony podawały, bo one były oficjalnie na Twitterze pomieszane inaczej. A tutaj ultra. Każda literka osobno. Jest możliwość i oczywiście zwróćcie uwagę, że kiedyś publikowałem miniaturki, na których były widoczne unknowny w postaci zapytajników. Ale to były bardziej słowa, wiecie, takie co będzie w tym jajku, a nie, że można wykluć unknowna. Także niektóre osoby mnie to i za to ganiły, a ja po prostu przewidywałem przyszłość. Chciałem wam pokazać, że takie coś będzie miało miejsce. I właśnie teraz ma miejsce.
Także Unknowny w dziesiątkach od pierwszego tygodnia września. Pamiętajcie, pierwszy tydzień września, Unknowny w dziesiątkach. Także tutaj Pokestopy w ruch. Drugi bonus. Legendarne bestie wracają na rajdy. I oczywiście kolejny powrót dla tych, którzy nie mieli możliwości lub też nie chcieli rajdować w dużych ilościach na konkretnych hourach podczas całego bonusu. Mamy od razu teraz wszystkie trzy shiny Pokemony, shiny bestie na rajdach przez cały tydzień, od 2 do 9 września. I oczywiście też do późnych godzin wieczornych. Trzeci bonus. Shiny, nowe Shiny, Shiny Sentret, oczywiście też z Furetem i Shiny Gligar. Te dwa Pokemony będą do zdobycia na dziko. I oczywiście podczas tego wydarzenia, z uwagi na to, że mamy te unknown z dziesiątek, jest zmniejszony dystans na jajkach o połowę. Drugi tydzień, ultra bonus od 9 września do 16 września. I mamy możliwość zdobycia Deoxysa. Będzie oczywiście możliwość przez cały tydzień zdobycia z piątki, oczywiście tieru piątego. A i tutaj mogę się mylić. Pamiętamy oczywiście sytuację z tamtego roku, że Mewtwo, który wrócił do nas, znaczy zmienił lokację z X-Raidów na rajdy normalne, miał tier 6 i były zwiększone tutaj wartości HP. Tak też tutaj też będzie prawdopodobnie taka sama sytuacja, że zwiększą HP naszego Deoxysa w każdej formie. I tutaj z tego, co czytałem, jeśli tak będzie, to minimalna ilość graczy, żeby pokonać wersję defensywną, jest to 6 osób. Jeżeli wykorzystamy tutaj możliwość zdobycia największych leveli na Gengarach lub też Giratinach, czyli same 40 levele, istnieje możliwość pokonania tego Pokemona w liczbie 5, ale minimalna ilość na tierze szóstym, jeżeli oczywiście tak wejdzie, tier 6, Deoxys defensywna forma, będzie minimalnie 6 osób wymagane przy różnych Pokemonach. Deoxys, wszystkie formy będą dostępne, wiecie, w mniejszej ilościach, jeśli chodzi o graczy, jednak defensywna forma będzie wymagała co najmniej 6 graczy na spokojnie, żeby go pokonać. Także Deoxys na piątkach, szóstkach, tieru szóstego rajdy. Pokemony z Kanto w siódemkach, czyli te, które się otrzymuje z jajek, które otrzymujemy z giftów od przyjaciół. Z siódemek mamy możliwość zdobycia shiny, uwaga, shiny regionalnych Pokemonów. Ale tylko i wyłącznie z pierwszej generacji. Także tutaj życzę Wam szczęścia, jeśli chodzi o te Pokemony. Bo oczywiście równie dobrze mogą pojawić się one same w sobie, czyli Pokemony regionalne bez shiny. Dla każdego z Was, ale shiny regionalny to jest coś. I te jajka wyjątkowo będą trwać 2 tygodnie. Także tutaj jajka te regionalne będą do zdobycia przez 2 tygodnie. Nie tylko tydzień, ale 2 tygodnie. Trzeci tydzień. Trzeci tydzień ultrabonusu. 16 września. Pamiętajcie tą datę, bo to jest bardzo ważna. Czekaliśmy na to Długie lata. Oczywiście w momencie, kiedy pojawiła się gra, każdy oczekiwał na Mewtwo. Później pojawił się Mewtwo, każdy czekał na Shiny Mewtwo. I właśnie o nim mowa. Shiny Mewtwo zagości u nas na rajdach. Prawdopodobnie tieru też szóstego, ale tego nie możemy być pewni na chwilę obecną, ale możemy potwierdzić, że będzie na rajdach. Tieru powyżej czwartego. To jest pewne. Mewtwo na rajdach w wersji Shiny do zdobycia. Przez tydzień. Tylko przez tydzień i będzie możliwość otrzymania ataku specjalnego. Psych Strike. Mam nadzieję, że prawidłowo czytam, ale tak. Psych Strike. Ten atak będzie dostępny na Mewtwo podczas tego wydarzenia. I ten atak oczywiście na chwilę obecną nie wiemy, czy będzie TM-owalny, czyli w tym przypadku osoby, które mają stare Mewtwo jeszcze sprzed roku, czy będą mogły korzystać z TM-ki, żeby otrzymać ten atak. I uwaga! Mewtwo Shiny to za mało. Po prostu za mało. I dają nam pierwsze Pokemony z piątej generacji. Tak jest. Była mowa o tym i teraz potwierdzają to. I to z wielkim przytupem, bo wprowadzają pierwsze Pokemony, które oczywiście będą w naszej grze, Shiny. Shiny Pokemony z piątej generacji. To jest bonus, ultra bonus dla nas. Mamy Shiny Klinka. Shiny Klink oczywiście ma tutaj dwa etapy ewolucji, także będzie tutaj warto go zdobyć dla samego, wiecie. Wow, mam, ekstra. Klink będzie na rajdach. Nie na dziko, tylko na rajdach. Shiny Lillipup też ma dwie formy ewolucji. Trzeci Shiny. Trzeci Shiny jest to Shiny Patrat. To są trzy Pokemony, oczywiście wraz z rodzinami ewolucyjnymi, które będą do zdobycia podczas tego weekendu. Znaczy, sorry, tygodnia. Od 16 września do 23. Wiem, wiem, jest to czas szkolny, więc tutaj przygotujcie się bardziej studenci, żeby tutaj ostatnie tygodnie waszej wolności, że tak powiem, żebyście mieli możliwość tutaj realizacji tego, co będziemy mieć dostępnego. I patrząc na grafikę, dokładnie na filmik, który był prezentowany na Twitterze, to trzy startery z piątej generacji będą do zdobycia właśnie na dziko. Jedyna opcja, że Unova Release tego tygodnia od 16 do 23 będzie na dziko prawdopodobnie każdy starter do zdobycia. Tak samo jak to miało miejsce z czwartą generacją. Czemu tak szybko oni wprowadzają właśnie tę generację? Bo zwróćcie uwagę, że aktualnie już kończymy, znaczy będziemy kończyć czwartą generację starterów na Community Day. I oczywiście w trakcie tych wydarzeń trwają jeszcze inne wydarzenia. Przypuśćmy Montreal Safari Zone, czyli w tym przypadku Kanada Safari Zone, podczas którego będzie możliwość do zdobycia Shiny, uwaga, Shiny Yanmy. I po tym wydarzeniu jeszcze jest kolejny Safari Zone w Taipei, gdzie grafika nam mówi o tym, że będzie Shiny Oddish do zdobycia. I na koniec oczywiście mogę się pochwalić Tym, co tak naprawdę miało mieć miejsce w dzisiejszym odcinku, gdyby nie było tego wydarzenia. Nie miałoby to miejsce, chociaż tak naprawdę przewidziałem to 4 dni temu, że będzie czy oczywiście prezentacja, jak też premiera ogólnie Quest na Jirachi. I napisałem to na Twitterze, ale oczywiście mało kto z Was tam przegląda, a z tego co wiem, to aktualnie tam wrzuciłem pierwszy kod do zaproszenia. Właśnie na Twitterze, dla osób, które aktualnie mnie śledzi. I chyba drugi wrzucę na Instagram i trzeci jeszcze nie wiem gdzie. Kto tam mnie śledzi, będzie miał możliwość otrzymania kodu do zaproszenia do znajomych. Z uwagi też teraz ten quest wymaga dodania do znajomych. A i ciekawostka. Dla tych, którzy nie chcą lub mają full przyjaciół w swojej liście. Jeżeli się usunie przyjaciela i go doda ponownie, to się zalicza. I nie, nie, nie. Nie resetuje serduszek. Pozostają one niewzruszone przez 90 dni. I w tym przypadku, jak powiedzmy usuniesz przyjaciela, to po 3 miesiącach, 90 dniach, one się dopiero resetują. Nie wcześniej. Jeśli chodzi o ultra bonus i najciekawsze rzeczy, to ma tyle. Jednak dla tych, którzy nie lubią mojej brody, będzie ona wkrótce zmieniona. A mianowicie będzie mniejsza i będzie pomalowana na blond, tudzież żółty, tudzież złoty. Z uwagi na to, że właśnie ta drużyna wygrała, jeśli chodzi o rywalizację na live'ie. I prawdopodobnie w sobotę, jak nie w odcinku, tak też na live'ie, będzie pierwszy raz premiera nowego mnie. I właśnie, jeśli chodzi o Shiny, które wam prezentowałem na Instagramie. Moje dwa nowe Shiny. Z uwagi na to, że wczoraj był ostatni dzień bonusu stardustowego, udałem się do galerii. Tam wykonałem dwa rajdy na Rayquaza. Pierwszy normalny i drugi rajd z Shiny Rayquazą. Bardzo słaba, ale mimo wszystko Shiny moja druga Rayquaza. Gdzie zaraz po wykonaniu rajdu i złapaniu Shiny Rayquazy wcisnąłem na pierwszego Pokemona. Pierwszego Pokemona, którego kliknąłem z Lura. I był to Shiny Zubat. Złapałem Shiny Zubata. W ostatnim odcinku, gdzie pokazałem wam nowego Shiny swojego i był to Shiny Monkey, czy Monkey, tam jedna osoba zauważyła jako pierwsza, że Pokemona wcześniej kliknąłem. To była prawda i ta osoba, z uwagi na to, że była spostrzegawcza, otrzyma oczywiście ode mnie kod do zaproszenia. I to jest trzecia osoba, która otrzyma kod, z uwagi na to, że w tej chwili są te kody potrzebne do ukończenia questu pierwszego na Jirachi. I dla zainteresowanych ukończyłem swój challenge. Po części, bo w momencie, kiedy wbiłem 2 miliony 50 tysięcy expa, zobaczyłem, że była godzina 18, zostały 4 godziny i 30 tysięcy to jest pikuś w stosunku do 200 tysięcy, które zdobyłem w ciągu 2 godzin. 2,5 godzin. 3 godzin? 3 godzin. Więc to jest pikuś, jeśli chodzi o zdobycie 30 tysięcy i sobie podarowałem. Także wbiłem w ciągu 4 do 5 dni Milion Stardusta z tego eventu. Na koncie mam dzisiaj już teraz 2 miliony 80 tysięcy. I tyle z mojej strony. Widzimy się w następnym odcinku. Zachęcam Was do lajkowania, do subskrypcji, do followowania na Instagramie, na Twitterze i widzimy się już wkrótce. Prawdopodobnie na pierwszym odcinku z realizacji nowego questa Jirachi. Widzimy się jutro. Do zobaczenia, trzymajcie się. Heja!